Ja sobie robię pokoik, więc nie wchodzić. Trochę prywatno.
Ja tu mam pokój, ja chcę mieć tu pokój, o, o.
Ja tutaj, gdzie ja jestem.
Ja tu już tutaj trochę mały będę miał, ale go potem rozbuduję, będzie wielki.
Ja teraz rozbudowuję. Ej, to mój spaduwa, Patryk, spaduwa.
Jak coś, to widzę dwie krowy i zombiaka. Chyba, tylko.
Ej, jak macie drewno...
Ja sobie zrobię tabliczkę.
Tam.
No właśnie, ja też właśnie miałem...
I tam. Tam, tam, tam.
Dobra.
No wiem, że tak.
Mogę zrobić ci tabliczkę, chcesz?
Nie, już sobie zrobiłem.
Dobra, potworki, co wy tam robicie?
Chcesz sobie mieszkać?
Pokój Lukasa.
Nie.
Łap! Łap! Sebastian,
Laga miałem.
A
łap!
Och, dzięki.
ja już mam. A, do Mialkusa.
No won!
No. Tak więc zaraz się, znaczy nie, zaraz będzie dzień, mam nadzieję.
Nie słuchajcie, a propos, słuchajcie nas, jak będziemy...
No to wtedy zaczniemy coś tam ważniejszego robić. A tak to
<laughs>
to jest koniec, więc subskrybujcie, to jest taki żółty guziczek fajny.
Co mi tam napisałeś?
Więc cześć.
Komenda zniknąć.
Więc tak, cześć i tak, tutaj Mialkus oraz
Lukasas.
tutaj oraz
Patryk 186.
tutaj. To jest ten nasz super fajny król.
Ajo.
I tak, tutaj jak widzicie, tak, to będzie, znaczy tutaj widzieliście już ten domek. Zrobili sobie tabliczki.
10 tysięcy. Ej, dzięki mnie będzie 10 tysięcy subów.
No jasne. Tak, jesteś królem i jesteś normalnie tym, Juliankiem naszym.
No i... Wszyscy mnie lubią.
Tak wiem. Więc tak, to będzie taki jakby odcinek nocny, znaczy to jest taki mały odcinek nocny, ale ja dostanę od kolegów jedzenie, prawda?
<laughs> Nie.
Nie, bo nie mam. Sam też potrzebuję, bo mam 3.
A ja mam, ale nie dam.
No to nie, a dostanę patyki chociaż. I kobla.
Nie?
Dam ci jednego kobla, okej?
3.
Masz 19 i 4
A patyki?
Ja mogę ci dać.
pat... Ja sobie skrzynię tu robię, odejdź, to mój pokoik. Mój.
O lol, ktoś ma 2 dirty, rzućcie 2 dirty. Daj dirta.
Szybic, Patryk.
Co?
Rzuć mi patyki.
O.
Nie chodź mi już do domku. Ja tutaj się barykaduję.
Jednego.
Jeszcze masz 3 koble. No, ja potrzebuję tego szkła, rzuć mi szkło. Nie stać was na szkło.
No.
<laughs>
No, który to zrobił? Schodki mi zakopaliście.
Ale ja sobie robię schodki.
Ej, kto ci zamurował?
Kopanie sobie.
Luka.
Tak, ja teraz podczas nocy udam się na polowanie, a oni będą się kłócić,
To ja sobie zamurowałem, bo mi wchodziliście. Ej, nie wchodź mi tu.
Nie, no.
co będą mieli robić, więc... O, fajny, fajny bóg. Idę polować.
A ja idę po sand.
A ja idę po trzcinę i polować. Hihihi.
Ja sobie robię kopalnię.
Bo mam mało... A, łucznik.
Ej, a takie pytanie, jak się let's play będzie nazywał? Halo?
Co jest?
Jak się let's play będzie nazywał?
Nie wiem jeszcze, wiesz?
Ja tu kopu sanda. Czekaj. ZW. Czekaj.
No dobra, ZW kolego mój. Wiesz co, ten let's play to chyba będzie miał takie różne nazwy, wiesz.
Ja sobie... Mhm.
No wiesz, chyba pierwszy to będzie trudny początek. Ten teraz to będzie... Znaczy wiesz, pierwsza noc polowanie, nie?
Tak?
Coś takiego. No i ogólnie w pierwszą noc na polowaniu zdobędę mięso już.
Okej, ja zabiorę...
Ja już mam mięso.
Ej, ja zabiorę swój piecyk, okej?
Ja tam postawiłem mu jeden piecyk, ale sobie go zostawcie, bo ja mam na dużo kobla. O, barykacja.
O, ale fajnie, znalazłem, mam takiego buga, że mi się nie naładowały te czanki i widzę te podziemne te.
Patryk, zrobiłem... Ej, Patryk, zrobiłem głupotę, dasz kilo, bo ja zamurowałem się koblem, a nie mam kilofa przy sobie.
Okay? Patrz, już się skończył. Daj dwa sanda.
Ja nie mam sanda. Ja mam skrzynię, która jest...
Nie, dirta, dirta, dirta.
Nie mogę, bo ja mam wszystko w swojej skrzynce.
Czekaj, zrobię party.
Zniszczy rękę.
Ej, ja mam eku, chcecie?
Dobra, ja nie
Nie, dobra, już nie.
żyłem już. <laughs> Dobra.
Długa jaskinia normalnie.
Masz kilofa.
Dobra, zapoluję na te stworki.
Nie, sobie masz, ja już mam. Sięgnąłem, musiałem jeden zniszczyć ręką, żeby sięgnąć z skrzyni. Takie długie kończyny mam.
Ej, potrzebuję dużo dirta, dwa, czyli.
Polowanie było...
Ja potrzebuję drewna.
O nie. Jeść. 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 Jeść.
Jedynie Mialkus będzie miał na środku.
Jeść.
Będzie miał pokój, nie?
Jeść.
W pokoju, a ten będzie siedział w saloniku.
Niam, niam.
Ja biorę swojego workbencha.
Jeść, jeść, jeść.
Ja wszystko zrobiłem.
Co zrobiłeś? Gdzie? Co? Gdzie? Jak?
O zombies. Chodź tutaj. Psytul. Psytul.
Tuli! Tulimy!
Hejo!
A jak my to wyjść? A, no to.
O, szkielet i świnki. Ej, Lukas, jak sądzicie iść po dwie świnki, przy których są dwa creepery?
Lukas, jak sądzicie?
Lukas i Patryk. O, cześć, co ty tam robisz?
O, Lukas, czekaj, widzę cię. Masz może trochę tego... O, miałem coś, widzę cię.
Cześć.
Macie trochę wungla.
Nie.
I baran nie od chaty.
O, już widzę skin na Mialkusa. Co ty nie widziałem?
Epicki, nie?
To ślepy jest.
Podobny do mojego.
Tak.
Odwrotnie, twój jest podobny do mojego.
Ej, masz okienko tutaj na morze, widzę. Lukas.
No mam, sobie zrobiłem.
<laughs> Widzę
No właśnie o to chodzi, że ja chcę mieć z widokiem na morze. Teraz creepera ja walę. Nie wybuchaj.
Lukas, odwal ten, naprawiłem ci drzwi.
to.
No co?
No naprawiłem ci.
No nie naprawiaj!
Co?
Ma być zapisane.
Właśnie on się zamurował. Idź stąd, wyjdź. Wyjdź.
Kurde, ciągle nie odblokował. Creeper tutaj sobie stoi. Cześć, Creeper. Ej, znalazłem buga. Creeper mnie nie chce atakować, a stoję obok niego. Zobaczmy, czy wybuchnie. Nie wybucha! Ej, chodźcie tutaj do mnie, chodźcie. Chodź tutaj.
Który mnie ukradł dirta?
Chodźcie tutaj, to jest słodki creeperek. O. Ja go gwałcę.
Też.
Jaki miły.
Ja go gwałcę. <laughs>
Tulimy.
Teletubisie. Tuli!
Ej, zrobimy zwierzaka z niego?
Nie, on później się już odzrobi. Zaczekaj sobie zrobi. Zetnę tutaj drzewo, coś. O kurde!
A, dlaczego na mnie? Dlaczego na mnie?
<laughs> Dobra.
<laughs> Patryk chyba, on cię nie lubi.
No właśnie.
Tepnijcie, please, bo gdzieś się zbugowałem pod wodą strasznie.
Nie, dawaj, nie tepaj go, nie tepaj go.
Nie ma, kradnie ci temy!
Jedyne co ci zabrałem to kobla. <gasps> Pochodnie, uuu, to trzeba.
Zostaw, Jezu.
Ty pedale, <laughs> zepsułeś tam zwierzaczka.
Tak, fajnie, że on był na mnie zaupdate'owany i dlatego was nie bił.
Nie, bo zetnę... Co ja daję? Nie. Albo się w drzewo wbił, albo nie wiem.
Szybicki ma po prostu tego, on ma zły charakter, to dlatego.
<laughs>
I temy mi ukradliście.
Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie.
A.
Przyznanie, gdzie ty jesteś obok ciebie?
A, to wiecie, cię widziałem. Masz.
Dawaj itemy! Dawaj itemy! Kilo, kilo. A pochodnie?
Bo cię kilnę.
Mas.
Ja, mas.
No tam! Tu! Tam.
Ja sobie będę robić domek.
No gdzie? 13 pochodni, tak było więcej.
Ja nic nie miałem. I nic nie mam twojego.
Mówię do...
O, kto się barykaduje? Po co barykadujesz drzwi, Mialkus? Okej. Czekam. Dobra, to ja sobie idę robić domek. Będę później się przeprowadzał.
Ja też. Ja też. Sebastian będzie mieszkał jako wieśniak.
No właśnie. Jaskiniowiec.
Właśnie jestem jaskiniowcem.
No właśnie. Bardzo rzadki gatunek.
No.
Owca.
Lukas, a co ty tu zbudowałeś?
Owca, dziękuję! Dałaś mi miejsce na zrobienie domku.
<laughs> A owca już myślała, że ty o niej myślisz.
No co? To jest bardzo.
Ej, owca myślała, że ty już o niej myślisz.
<laughs>
A się zawiodła biedna mała.
No więc tak, to by był koniec naszego nocnego odcinka, ale za to to za chwilę będzie trzeci, więc...
Bo jest już dzień.